A ten taki, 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 taki główny, taką, taką szpakowatą gębą, to go nie, to gdzie on jest?
Nie! To nie, nie! Wyrzucili go w dwa tysiące trzynastym.
Jak? Jak go wyrzucili? Kto go wyrzucił?
Ta babeczka.
Ta go wyrzuciła?
No.
A kto to w ogóle jest?
A to jest y, pewna polska aktorka z dwudziestego pierwszego wieku, no ale to spokojnie później też nastąpiły y, zmiany. Później ten mały ją wyrzucił, y, ten duży wyrzucił tego małego, potem ten duży wrócił, później wzięli aktorkę z planu, potem aktorkę za dobre i na złe, na koniec nawet grała z nim Anna Maria Wesołowska, tam się wszystko mieszało.
A to co to za syf?
A wie pan, że ja nawet, nawet nie mam zapisane?
Kabarety, które funkcjonują do tej pory na scenie, to jakby to jest dla nich pasja. Bo jeżeli zaczynają, w ogóle, nie wiem, jeżeli artysta w cudzysłowie, bo jakby nie, nie stosuję takiego, takiego wyrazu w stosunku do osób żyjących, wykonujących jakiekolwiek artystyczne tam działania, jeżeli traci pasję, to przestaje być jakby, widz to od razu wyczuwa, przestaje przychodzić, przestaje kupować bilet, więc jakby no przestaje artysta na tym zarabiać. To się nakręca, więc jakby bez pasji chyba nie ma, nie byłoby zarobku i to się łączy. To, że to jakby się cieszy coraz większą popularnością, przy pomocy oczywiście i wsparciu telewizji, która e, trochę to, to nakręca i powoduje, że to jest, stało się modne. Okej, można zarobić, ale wydaje mi się, że, że, że no mam nadzieję, że czuć, czuć pasję w tym jeszcze czy nic.
Jeszcze czuć.
Puf, jest, wow, dwa pufy pod rząd. Po prostu urządzę se salon.
No bo ja dzisiaj jestem na galowo. Ale ty też masz niezły szlafrok, gościu, ty. Kota pod czapę wsadziłeś?
Cały,
Przyrzuciłeś? Nie ucieknie spod siatki, ty.
cały ja przynajmniej samotny nie jestem.
Ale fajnie, że masz koszulę w kratę, zawsze ze krzyżówkę możesz rozwiązać, wiesz. Jakieś szmudy czy co.
No,
A co ty w ogóle robisz zawodowo, ty?
no ja, ja jestem kierowcą tira.
Bo w ogóle...
Specjalizuję się w przewozach misu. Ostatnio miałem całego tiramisu. Moje, moje C V.
Ale...
My się śmiejemy z tego, co nas otacza, co nas irytuje, co nas wkurza. Nie wiem, pojechaliśmy z kabaretem na trasę do, po Anglii, Zobaczyli, zobaczyliśmy, jak się Polacy zachowują na lotniskach, no i Abelard wrócił i napisał sketch o lotnisku. I tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, jest kabaret Łowcy B, który no, tak naprawdę rzadko kiedy wyśmiewa coś konkretnego, po prostu ma taki dość abstrakcyjne, absurdalne podejście w ogóle do, do, do żartu. No i, i, i można by było, no nie wiem, kabaret moralnego niepokoju, no też taka obyczajówka, ale często politycznie i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby chyba nie ma jednego, jednego motywu przewodniego. Właśnie to, że mamy właśnie po osiemdziesiątym dziewiątym już wolność i, i brak cenzury i tak dalej, i tak dalej, spowodowało, że to się bardzo, bardzo rozszerzyło, poszerzyło. Tak mi się wydaje.
Co było, co było, co było?
Facet jedzie po bandzie, nie?
No, no, no.
O, motherfuck! Kto to w ogóle jest? Ale historia. Ale jaja w Gryfinie, no.
Przez pierwszych tam, nie wiem, cztery czy, czy pięć lat w ogóle nie byłam traktowana jako kobieta w kabarecie. Grałam męskie role, bo weszłam za mężczyznę. Abelard też nie miał talentu. Do tej pory jakby średnio mu to wychodzi, jeżeli chodzi o pisanie właśnie postaci, tekstów dla postaci żeńskich, więc, więc można i nie musi być tylko o seksie. No ale z drugiej strony no, seks jest bardzo ważnym elementem naszego życia. Więc, więc dlaczegoż ma się nie pojawiać na scenie kabaretowej, a jak już jest właśnie tak atrakcyjna kobieta, jaką jest Magda, no i pan Robert, no to w ogóle wow.
Wyłącz to! Wyłącz, wyłącz to i wywal.
Dlaczego nie poznaje pan? To jest Cannibal Corpse.
Nie wiem, co to jest, to są wyjścia jakieś, wywal to.
Szkoda. Super się przy tym uprawia seks.
To zostaw. Ja tak za pierwszym razem to nie zawsze te wszystkie nuty potrafię rozczytać. Czasem się trzeba lepiej wsłuchać, człowiek taki zagoniony, zagoniony. To to, to tamto. Jak to się nazywa?
Cannibal Corpse.
Strasznie szybki kawałek.
Trwa dwadzieścia minut.
Wyrzuć to. Szkoda zdrowia.
Tu nie jest tak super łatwo w tym bardzo męskim światku, no się nie wiem, czy przebić, czy pokazać, czy dać radę, czy sobie poradzić. Być może to jest kwestia odwagi, wyjścia na scenę jakby kabaretową. Łączy się z tym, że na tej scenie nie zawsze jest się super atrakcyjną, nie zawsze jest się subtelną Julią na balkonie, która po prostu teraz oczarowuje e, swoją osobą. Tylko często jest to, jest to jakaś taka właśnie mocna, przerysowana, mm, no, umiejąca się, się, się z siebie śmiać, mająca do siebie dystans, do swoich, nie wiem, wad, do, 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 do tego, że nie wiem, czasami tu jest za dużo, tam jest za mało i tak dalej, i tak dalej. Jakby wydaje mi się, że, że, że kobietom brak być może autodystansu takiego.
Czy ty w końcu byś raczył ruszyć tą swoją zapyziałą dupę i się wziął do roboty, a nie, że ja po prostu ściskam?
Weź zamknij pysk, nerwo, co ty Jeśli powiesz, to tobie jedzie, ty stara ruro.
Ale ci jedzie z ryja! O no! A z czego on może jechać, stary dziad?
Z dolnego garażu, co ty do mnie przypierdolę ty ta chuda jak zwykle ta rura.
Ale jak zdolnego? Przecież ja nawet auta nie mam! Przez te lat nie się.
Nie umiem nawet
A więc droga hula będę wsadzała grosze do parkometru swojej Ale zamknąć ryje!
Mieszkałem. No, spokojnie, spokojnie,
Wysplaczałe panówy! Dzień dobry, jesteśmy z T V P Kultura.